Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Słuchajcie, jadę na łowisko Łąkomin po raz drugi w tym roku. Niestety też szybka nocka tylko, że tak powiem, dzień dzisiejszy był w tym tygodniu jedynym takim, w którym no, mogłem się wyrwać. Miałem gdzieś wcześniej, mówiłem na filmie, że prawdopodobnie pojadę na dwie noce gdzieś, no niestety nie udało się. Także jedna nocka. Pogoda mnie nie rozpieszcza, zobaczcie. Pada deszcz dosyć mocno. Gdzieś tam ma być o 11 okienko jakieś pogodowe, jest w tej chwili 7:40. No i późniejszym popołudniem ma przestać padać. <clears throat> Także rozbijam się w deszczu, rozkładam, w sumie nie rozbijam. Będę spał w samochodzie. Co jeszcze słowem tego wstępu? Nie mogę coś w tym roku wstrzelić się w fajną pogodę, bo jak pojadę i jest ładnie, to jest zimno. Tak jak widzieliście, jak byłem wcześniej na Grubasach u Sławka, albo jeszcze wcześniej też na Łąkominie, no to prawie cały dzień padał deszcz. No dzisiaj mam powtórkę z rozrywki, ale niestety no nie miałem możliwości innej, także korzystam z tego, co jest. Na szczęście jest cieplej. Cieplej. Mamy pierwszy dzień wiosny dzisiaj. 6 stopni na chwilę obecną, później ma być gdzieś tam 12-13 stopni. Noc ma być 7-6 stopni, także nie tak źle. Na razie najcieplejsza nocka w tym roku, trzecia, na jakiej będę. No mam nadzieję, że uda się coś złowić, chociażby bączka pocieszenia po raz kolejny. Także dobra, widzimy się za chwilę, jak już się porozstawiam, wszystko porobię. Powiem Wam parę słów o tym, w jaki sposób łowię, jak sobie wędki rozstawiłem. No i co? I myślę, że słowem wstępu to będzie tyle. Także słuchajcie, no widzimy się za chwilę, tak? No słuchajcie, zaczyna się gdzieś przejaśniać. Jest godzina, nie powiem Wam która, przed 9. Rodpoda mam rozstawionego, jak widać. Tu będę miał dwie wędki, później Wam pokażę dokładnie gdzie. Jak kojarzycie poprzednie moje filmy stąd, no to dwie wędki polecą, myślę, pod wyspę i jedna poleci tak jak ostatnio, stąd miałem tego bączka złowionego, to już podpórki sobie tam wbiłem. Także tak będzie. Słuchajcie, taką wstawkę robię, bo naprawdę robi się całkiem przyjemnie. A ten deszczyk jakby lżał coraz bardziej.
Zero fali jakiejkolwiek, więc mogę sobie popatrzeć. Gdzieś tam po środku widziałem, coś bąblowało. Ogólnie tutaj zjawisko, teraz tam widzę, bąbluje właśnie, nie, w pobliżu tej wysepki, pod którą będę rzucał. To jest bardzo dużo karasia, tak jak mówiłem, więc być może to te karasie gdzieś tam szukają. Nie wiem. No, w każdym razie pogoda się troszkę klaruje, więc może w końcu będę mógł wyciągnąć krzesełko, posiedzieć, zrobi się fajnie ciepło, najdzie te 12-13 stopni i będzie całkiem przyjemnie, tak? Dobra, ja się biorę za, bo wędki już mam prawie gotowe, tylko przypony, kulki na przypony zakładam. Odległości już sobie odmierzyłem na jednej wędce na razie 60 metrów pod wyspę. Także zakładam, robię PV-kę i zarzucam i za chwilę znowu się odezwę. Dobra, słuchajcie, wędki mam w wodzie, korzystając z wolnej chwili, ponieważ zaraz chcę tutaj uporządkować sobie w samochodzie wszystko. Także tutaj mamy wędeczkę i ona jest zarzucona tutaj pod tą wysepkę, w tą właśnie taką wnękę, gdzie ostatnio jak tutaj byłem, miałem stamtąd rybkę i tutaj powędrowała kulka tonąca. W ogóle teraz Wam się gdzieś powinny wyświetlić przypony, na jakie łowię. Wszystko kulki tonące, z tym, że tak, tutaj tonąca szesnastka w punkcie G, krabowa oczywiście. Bez PV-ki, położona na sztywnym derigu i obrzucona tam jakimiś 10 kulkami. Także w ten sposób jest tutaj. A tutaj mam, słuchajcie, dwa zestawy helikopterowe, też na sztywnych przyponach, derigach, z tym, że tak, tutaj ta wędka z tym srebrnym kołowrotkiem jest pod wyspą gdzieś w tym punkcie, o tutaj.
Także tam poszła kulka 20, zaryzykowałem. W tym samym smaku punkt G i do tego PVK z 20 kulek, także też dużo uważam na tą porę roku, to znaczy może na taki wczesną bardzo wiosnę, w końcu pierwszy dzień wiosny jest. No to tamta 20 powędrowała, ten nic nie dipowałem kompletnie, żadnego zestawu. No i tutaj ostatnia wędka. No słuchajcie, przy rzucie <laughs> może to będzie gdzieś tam słychać, czy może słyszeliście, już nie wiem. Nie dokręciłem sobie hamulca przy zarzucaniu, no i tak mi poleciało słabo. No poleciało mi to słabo, także nie dorzuciłem się pod tą wyspę, z tym, że na razie mówię, zostawię. Ewentualnie później gdzieś tam popołudniem, jak się nic nie wydarzy, to spróbuję tą wędkę, znaczy spróbuję wtedy ją przerzucę i tyle. Dobra, ja się biorę, żeby ogarnąć tutaj trochę w samochodzie to wszystko, przygotować miejsce do spania i będę się bawił dalej. Słuchajcie, korzystając z okazji, że tutaj jestem, mam taką możliwość. Wziąłem sobie wędkę do ultralighta i spróbuję troszkę, może uda się jakiegoś okonka złapać. Zobaczymy. Obejdę tutaj sobie całą groblę, porzucam trochę.
Dzień dobry wszystkim. Jestem po pierwszej nocy, ostatniej. Udało się złowić jedną rybkę. Teraz ją pewnie zobaczycie. Taki szkrabik, pojedyncza kulka 20 mm. No i niestety kolejny bączek. Słuchajcie, nie mogę przekroczyć w tym roku magicznej granicy 5 kilo jak na razie. Ja go nie ważyłem, ale on więcej jak 3 kg przypuszczam, że nie miał. W każdym razie na co wziął? Tu byłem zaskoczony. Wziął tutaj, gdzie miałem tą większą PV-kę z tam, powiedzmy, było, nie wiem, kurczę, strzelam ze 30 kulek, 20-30 kulek, tak, całych, szesnastek. I do tego kulka pojedyncza 20 tonąca i wziął właśnie z tej wyspy, tam ze środka tej wyspy.
Także to miałem bardzo dużo takich podciągnięć. Przypuszczam, to było takie karasiowe bardzo. Tutaj właśnie na tą wędkę. I teraz rano jak wstałem o 5, no to postanowiłem sobie sprawdzić, czy w ogóle jeszcze kulka jest. Na szczęście było. Także położyłem jeszcze raz tą wędkę, ale teraz już tak położyłem, że uważam, że dotyka tam ona prawie tych trzcin, ta przynęta. Do tego puściłem jeszcze parę, tak rzuciłem 5 kuleczek, bo daję sobie w ogóle jeszcze jakieś 3 godzinki teraz, że posiedzę, także chciałem coś zrobić, żeby zwiększyć szanse, może coś się uda. I miałem trochę podciągnięć też na tą pierwszą wędkę, też tam właśnie ze środka tej wyspy. No ale już tego nie ściągałem teraz, wczoraj jak rzuciłem, ona perfekcyjnie się tam wrzuciłem, gdzie chciałem, postanowiłem zostawić. Wierzę, że tam wszystko będzie ok, że ta kulka dalej tam jest. Czemu, słuchajcie, ja się boję o te kulki, ponieważ tutaj są też te byczki, tak? No i te byczki lubią, pokażę wam zaraz kulkę, bo mam, zmieniłem właśnie, zaraz wam powiem. No, dlatego zostawiłem tą pierwszą wędkę, żeby sobie tam leżała, tak jak sobie leży. Po tej rybie w nocy, to była w pół do dwunastej, wziąłem i przerzuciłem. Już nie odmierzyłem sobie odległości, po prostu rzuciłem na oślep gdzieś w tamtą stronę. Miałem jakiegoś pika jednego, na tym się skończyło. I teraz tą wędkę też przerzuciłem, ściągnąłem, rzuciłem ją na narożnik tej wyspy i postanowiłem zmienić. Założyłem miękki przypon z bałwankiem, szesnastka tonąca, do tego szesnastka popek, ale taki ścięty, mocno dopalony, trochę nie po mojemu, mocno dopalony i siateczka PVA z 3 kulkami, też mocno tam obsikałem ją tym dopalaczem. No i mówię, i tak zostawiłem, żeby zwiększyć te swoje szanse teraz, może jeszcze w ciągu tych 3 godzinek coś tam uderzy. Ja teraz siadam, robię sobie jakąś herbatę. No i czekam jeszcze chwilę. Tutaj jakiś taki delikatny deszczyk jakby chciał padać. No na razie nic strasznego, żebym musiał się chować do auta. Mam nadzieję, że nie będę się pakował w deszczu. No na razie czekam, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No a wczoraj, jak widzieliście, fajnie udało się połowić troszkę na spinning, w zasadzie na tego ultralighta, ale założyłem tam później taką ciut większą przynętę.
No i gdzieś tam jakieś okonie, szczupaczki uderzały co chwila, wszystkiego też nie nagrywałem. Także przy okazji udało się fajnie zająć czas. Miałem dwóch kompanów, przyszło dwóch panów wczoraj, siedzieli tutaj na federka. Siedzieli na federka i tam chyba 3 karasie tylko złowili. Bynajmniej jeden z nich, ten drugi nie widziałem, żeby cokolwiek złowił. W każdym razie myślę, że mi głowa eksploduje. Cały czas gdzieś tam <laughs> jeden z tych panów na sygnalizatorze elektronicznym zarzucał, podwijał tą żyłkę, co chwilę ten sygnalizator brał, naprawdę no parę godzin było takich <laughs> nieprzyjemnych. No, ale w każdym razie poszli sobie, miałem ciszę, spokój. No ale z rybami jest jak jest, niestety, no mówię wam, te bączki, no fajnie, ja nie wybrzydzam, cieszę się, że chociaż są te bączki, tak, to w zasadzie trzecia nocka, druga ryba, no to jest ok. I jeszcze taka pora jest jaka jest, nie jest jeszcze super ciepło, w ogóle w zasadzie nie jest tak jakoś ciepło, ale no jestem zadowolony, tylko wiadomo, jest ten niedosyt, chciałoby się coś większego, no ale coś nie chcą współpracować. No, dobra, jeszcze później coś powiem na zakończenie, chyba że w międzyczasie, mam nadzieję, jakiś złoty strzał będzie. No, także idę się grzać jakąś herbatką i czekam. Patrzcie, to jest ta kulka objedzona po nocy, to jest 20. Objedzona przez byczki. Obskubana. Także dlatego ja tak mówię o tych kulkach. Nie jestem pewny, czy mam kulkę po takich pikach, ponieważ no, miałem nieraz do czynienia z tymi rybkami i po takiej nocy kulki potrafi nie być. I zestaw przeleży w wodzie północy przykładowo. Już nieraz tak miałem. I nie ma na włosie żadnej kulki, żadnej przynęty. Słuchajcie, mój plan złowienia bączka jeszcze z rana nie sprawdził się. Zero jakiejkolwiek aktywności, zero kontaktu z rybą, nie widać nic spławów, żeby cokolwiek działo się na wodzie. Nawet drapieżnik, tak jak wczoraj, bardzo mocno gdzieś chodził, atakował, było widać, tak dzisiaj jest no cisza, po prostu cisza. No, czas operacyjny dobiega końca.
Także niestety po raz kolejny tylko o jednej rybce na wyjeździe, ale fajnie, naprawdę fajnie, jestem zadowolony. Tylko tak jak mówiłem, jest ten niedosyt, chciałoby się, żeby ta ryba była większa. Nie wiem, jak będzie następnym razem, nie chcę już nawet nic planować, bo co chwilę coś nieoczekiwanego wyskakuje. Chciałbym następnym razem pojechać gdzieś na 2 doby, ale mówię, nie wiem jak to się uda, na pewno nie tu. Gdzieś tam mam w głowie jakiś plan, gdzie pojechać. Na razie nie będę nic mówił, bo tak jak mówię, nie wiadomo, czy się w ogóle uda. Jedną nockę na pewno gdzieś zrobię, no to na pewno uważam. Myślę, że gdzieś za 2 tygodnie. No a mówię, jak się nie uda, a jak się uda, no to wtedy pojadę na 2. No chciałbym bardzo na 2 pojechać, żeby zwiększyć sobie szansę no złowienia, tak, zbudowania łowiska i zrobienia czegoś więcej, złowienia czegoś więcej niż tylko jednego bączka jakiegoś, tak. Także dobra, słuchajcie, dziękuję za uwagę i widzimy się następnym razem, tak? Na razie, cześć.